Siemano YouTube. Dzisiaj bierzemy na tapetę taki oto zestawik z Kick-Offa. Naprawdę jest to ciekawa sprawa, już to wcześniej wspominałem w shortcie, pewnie go widzieliście, bo będzie on wypuszczony przed tym filmikiem. Teraz zrobimy sobie opening. No jestem naprawdę ciekawy, co to będzie. No wiadomo, najbardziej jestem ciekawy tej karty z, limit, z limitem. Czy wypadnie Harry Kane, jakiś ciekawy, limitowany, albo może nawet i Autos. Może otwierając piłkę nożną, co nie jest moim głównym e, zainteresowaniem, to szczęście amatora mi dopisze i początkującego i dzięki temu zgarnę właśnie jakąś ciekawą kartę. Naprawdę spoko sprawa, powiem Wam. W porównaniu do cen kart N B A, yy, to aż miło sobie otworzyć coś takiego. Wiem, że tutaj też nie ma jakichś super wartościowych kart, co też pewnie to przede wszystkim determinuje cenę. No ale kurczę, nie można zapominać, aby też w tym całym, w tym wszystkim, w tym otwieraniu, w tym hobby, żeby się dobrze bawić. Że też to głównie o to chodzi. Dla mnie to będzie fajny powrót do przeszłości, bo też kiedyś kupowałem sobie poprzednie gdzieś tam edycje. Więc z chęcią sobie też pootwieram tą. No i zobaczymy, czy coś wyleci. Jest to, wkupiłem to w formie ciekawostki, bo uważałem, że naprawdę, no jak mówię, jak za dwadzieścia pięć złotych to warto. Kurczę, ale tu przymocowali, to masakra, że tych kart nie pogiąć. No to wracając, to mówię, że za tą cenę naprawdę spoko się pobawić i spróbować. Zobaczyć, co z tego wyjdzie. Tu muszę uważać, żeby tej karty sobie nie zniszczyć. Dobra. To sobie odłożę na bok. Teraz tak. No i dobra, lecimy z tym. Zaraz zobaczymy też, jakie drużyny nam wylecą, bo tak jak wcześniej wspominałem w shorcie, tutaj nie są wszystkie dostępne drużyny jeszcze. Tutaj y, jest tylko kilka drużyn. Okej, tam się coś świeci, dobra. Okej. To już widzę, że mamy Jude'a Bellinghama, a bo tu będą same bazówki. Okej. Szczerze nawet nie wiem, co to jest za klub, co nie? Chciałbym powiedzieć, ale, ale nie mam pojęcia. Okej, tu Ajax. Jude Bellingham. I tutaj mamy Dembele. O, i właśnie ciekawa też wers-, wersja jest tutaj, jak widzicie. Wcześniej zawodnicy mieli k-, koszulki klubowe, a teraz mamy tutaj koszulki reprezentacyjne, więc to tutaj też w tej edycji będzie to pomieszane. Będą właśnie, e, będzie mieszanka, e, klubów i reprezentacji. Także spoko.
Wiadomo, no tutaj na wartość się nie nastawiamy. Też te inserciki tak zwane <laughs> są bardziej dla, dla fanu, tak o, do kolekcji takiej. Nie jest to raczej nic szczególnego. W sensie czemu nic szczególnego? Fajne są, fajne są. Dobra, zobaczmy, bo tutaj będą chyba karty specjalne, tak mi się wydaje. Także sobie je przełożymy. Ok, mam nadzieję, że nie było widać. Dobra, tu mamy z Interu zawodnika. Ok. Znowu Inter Mediolan i uwaga, tutaj mamy zawodnika z Hiszpanii. Merino. A tutaj Osama Dembele. Chyba tak się go czyta, nie wiem. Dobra. No, także jak widzicie, już mamy jakąś pierwszą powtórkę. E, No tak jak wspominałem, tych, te karty są, na, po- są teraz w takiej edycji jakby taka przedsprzedaż limitowana. Gdzieś tam wypuścili tylko kilka e, drużyn, kilku zawodników. E, no ale fajnie, fajnie, że w ogóle coś takiego jest, co nie? Że jest taka zachęta właśnie też dodatkowo z tą limitką. Naprawdę jest to spoko sprawa. E, zwłaszcza jak na taki retailowy produkt, co nie? Że nie jest jakiś produkt tam specjalnie limitowany, czy jakiś popularny, znaczy popularny, wydaje mi się, że jest w sumie popularny. Ale, ale mówię, nie spodziewałem się takiej fajnej akcji, także jest to spoko. Dobra, sekunda, gdzie my to będziemy musieli przekładać, ok, to. Dobra, o tam coś złotego, coś złotego, zobaczymy, co to jest. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy wy kupujecie czasami sobie takie retailowe karty, czy wy zbieracie właśnie taką FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, czy jakieś może Match Attaxy. A, okej. I tu mamy po prostu klub A C Milan. Mm, I tutaj mamy kogoś z Argentyny. Spoko. Już zapomniałem też, że w tych, w tych edycjach są właśnie herby klubów. Dobra, m-, przed nami ostatnia paczka. Także zobaczymy, co to będzie. Muszę się chyba lepiej nauczyć otwierać te paczki. Ale i zupełnie inaczej się otwiera tą FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, w sensie te paczki jakoś są bardziej posklejane niż te, co ostatnio otwierałem gdzieś z N B A. Dobra, to sobie przełóżmy. O tam, czy to był Lamine Yamal? Czy mi się tak tylko wydaje? Nie wiem, zaraz to zobaczymy. A może będę tak o przewijał te karty. Dobra.
Nie, niestety, niestety. Ale Pedri, także te, też spoko, mamy Pedri. I tutaj tego zawodnika nie znam, ale y, inny insercik, którego też jeszcze póki co nie trafiliśmy. E, Magician, także spoko. Dobra, no i póki co to by było na tyle, jeśli chodzi o te paczki takie standardowe. No przed nami tak naprawdę gwóźdź tego programu, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Limitka Harry'ego Kane'a, a mam nadzieję, że autograf. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ja jestem troszkę zestresowany, jak mam być szczery. Okej, okej, to ch- chyba niestety to jest zwykła, zwykły limicik bez niczego, z tego co widziałem. No trudno, na pewno nie będzie to autograf. A i zespoilerowałem, nie, nie sądziłem, nie wiedziałem, z której strony dokładnie to otwierać. Tak, mamy zwykłego limita, bazowego. Nie widzę też, żeby tutaj było, e, żeby tu był gdzieś jakiś numer. Mm, nie. Jest to zwykły limit. Ale spoko, spoko. Zawsze to fajne. Fajnie było sobie otworzyć takie coś. Naprawdę, no mówię, za dwadzieścia pięć złotych warto zaryzykować. Serio. Jest to ciekawostka taka, fajnie sobie potwierać. Ja jestem zadowolony, mega mi się to sprawdziło. E, I zdradzę, że... Albo nie, nie będę nic zdradzał. Nie będę nic zdradzał. Obej, oglądajcie, subskrybujcie, to sami zobaczycie, co będzie dalej. No i co, to by było na tyle. Jak widzicie, nasze polowanie się e, nie do końca udało, ale było przy tym naprawdę dużo radochy. Fajnie było sobie coś pootwierać. Także polecam. Jeżeli mielibyście się zdecydować, to jest to na pewno fajna ciekawostka e, i za nieduże pieniążki można się naprawdę pobawić i, i poczuć gdzieś tam ten dreszczyk adrenaliny, żeby trafić coś fajnego. No to nic, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dajcie znać, czy wy kupujecie FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, czy kupujecie jakieś inne edycje, to na przykład właśnie jak jest chyba Turbo Attack z F jeden, są też e, właśnie z Match Attaxów e, piłka nożna jest, także dajcie znać, czy wy kupujecie te retailowe wersje. Ja chyba będę otwierał troszkę tej FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć tegorocznej, bo naprawdę mi się podoba, fajne są te karty, uważam, że bardzo ładnie wyglądają. Fajnie jest to zrobione.